Jeżeli rozejrzymy się dzisiaj po ulicach Ameryki i przyjrzymy się ludziom na lotnisku, czy też ludziom stojącym w kolejce, w fast foodach, to zobaczymy coś, czego ich dziadkowie by już nie rozpoznali. W ciągu mniej niż trzech pokoleń kształt ciała Amerykanina zmienił się tak dramatycznie, że coś, co kiedyś uznalibyśmy za rzadkie czy też niepokojące, dzisiaj jest normą. Siedzenia w samolotach zostały poszerzone, wieszaki w sklepach wydłużone, a manekiny przekształcone, kubki na napoje powiększone. Całe branże dostosowały się do nowej, niezdrowej fizjologii. Jednak nasza kultura coraz częściej utrzymuje, że ta zmiana jest normalna, czasem nawet pożądana. Mówi się nam, że większe manekiny to znak reprezentacji, że pokazy mody, które uległy transformacji, oznaczają inkluzję, włączanie, a większe krzesła i uniformy to gesty współczucia. Ale nic z tego nie zmienia biologii. Manekin nie dostanie cukrzycy. Kampania marketingowa nie wymaże nadciśnienia i żadna ilość pozytywnego podejścia do ciała nie wymaże chorób metabolicznych. Otyłość nie jest normalną fizjologią. Jest powszechna, kosztowna i śmiertelna. Udawanie, że jest inaczej, to kulturowa anestezja. Dane mówią same za siebie. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku przeciętny Amerykanin ważył siedemdziesiąt pięć kilogramów, a kobieta sześćdziesiąt cztery kilogramy. W dwa tysiące drugim roku mężczyźni średnio ważyli osiemdziesiąt siedem kilogramów, a kobiety siedemdziesiąt cztery. A to wzrost o ponad dziewięć kilogramów na osobę w jednym pokoleniu. Wzrost wzrósł o około dwa i pół centymetra w tym samym okresie, co nie tłumaczy w pełni przyrostu masy. Otyłość, kiedyś marginalna, rozrosła się równolegle. Na początku lat sześćdziesiątych około trzynaście procent dorosłych spełniało kryteria otyłości. Do dwa tysiące dziesiątego roku liczba ta wzrosła do trzydziestu sześciu procent. Dziś ponad czterdzieści procent dorosłych Amerykanów żyje z otyłością. To transformacja całej populacji, widoczna wszędzie i potwierdzona przez każdy wiarygodny zestaw danych. Koszty są ogromne. Roczne wydatki medyczne związane z otyłością w Stanach Zjednoczonych szacuje się na sto siedemdziesiąt trzy miliardy dolarów. Dorośli z otyłością generują średnio niemal tysiąc dziewięćset dolarów więcej rocznie na koszty zdrowotne niż ich rówieśnicy o normalnej wadze.
Te liczby obejmują tylko bezpośrednie wydatki medyczne. Nie uwzględniają utraconej produktywności, skróconej długości życia, niezdolności do służby wojskowej ani milionów rodzin, które w ciszy radzą sobie z komplikacjami, cukrzycą, chorobami serca, niewydolnością wątroby, bezdechem sennym czy też niepłodnością i rakiem. Co tak radykalnie zmieniło się między wczesnymi latami sześćdziesiątymi a dziś? Nie nasze geny. Genom człowieka nie przeszedł znaczących mutacji w ciągu pół wieku. Zmieniło się środowisko, sposób, w jaki jemy, pracujemy i żyjemy. Dostępność kalorii na osobę w Stanach Zjednoczonych wzrosła o ponad dwadzieścia procent między tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym a dwa tysiące dziesiątym rokiem, głównie przez spożycie przetworzonej, trwałej i kalorycznej żywności. Wielkość porcji, która zaczęła rosnąć w latach siedemdziesiątych i kontynuowała w latach osiemdziesiątych, przekraczała to, co wcześniejsze pokolenia uważały za normalny posiłek. Badania konsekwentnie pokazują, że większe porcje prowadzą do większego spożycia jedzenia podczas jednego posiłku. Jednocześnie spadło zużycie energii w pracy. W miarę jak przemysł i rolnictwo ustępowały miejsca sektorom usługowym i pracy przy ekranie, wydatkowanie energii w pracy spadło o ponad sto kalorii dziennie od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. Dla jednostki może to brzmieć nieznacząco, ale dla populacji trzystu trzydziestu milionów ludzi, złożone przez dekady, jest katastrofalne. Skład naszej żywności również się zmienił. Dziś ponad połowa wszystkich kalorii spożywanych przez dorosłych Amerykanów pochodzi z ultraprzetworzonej żywności. Produktów zaprojektowanych pod kątem smaku i niskiego kosztu. Wśród młodzieży proporcja ta sięga nawet dwóch trzecich. Te produkty są kaloryczne, ale ubogie w składniki odżywcze. Zaprojektowane tak, by omijać mechanizmy sytości i promować przejadanie się. Coraz więcej badań potwierdza związek ultraprzetworzonej żywności z otyłością, cukrzycą i chorobami sercowo-naczyniowymi. Jemy więcej, ruszamy się mniej, a jedzenie jest przemysłowo przetworzone, by zwiększać apetyt. Nawet gdy fizjologia się pogarszała, kultura się dostosowała, redefiniując, co jest normalne. Tu wchodzą w grę manekiny i marketing. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Nike wprowadziło manekiny plus size w londyńskim sklepie i ogłosiło to jako gest inkluzji i reprezentacji. Firma Victoria's Secret, niegdyś symbol jednego typu ciała, porzuciła swój kultowy pokaz mody i przekształciła manekiny oraz swój język w duchu empowermentu. Inni sprzedawcy szybko poszli w ich ślady.
Nikt nie kwestionuje, że ludzie zasługują na godność i ubrania dopasowane do siebie. Ale handel detaliczny nie jest altruistyczny. Wprowadzenie większych manekinów nie było kampanią sprawiedliwości, ale strategią marketingową. Reprezentacja ma znaczenie. Problem zaczyna się, gdy reprezentacja staje się normalizacją, gdy fizjologia zwiększająca ryzyko chorób jest przedstawiana jako po prostu kolejna opcja estetyczna. To jest kulturowa anestezja. Uspokaja bez leczenia. Pociesza, jednocześnie skazując. Uczy ludzi akceptować fizjologię, która skróci ich życie i zrujnuje zdrowie. Można i należy traktować każdą osobę z szacunkiem, mówiąc prawdę o otyłości. Ale slogany typu zdrowie w każdym rozmiarze przekraczają granice między życzliwością a wypieraniem. Biologia nie jest konstruktem społecznym. Nadmiar tkanki tłuszczowej nie jest wzorem do naśladowania. Otyłość wiąże się ze zwiększonym ryzykiem cukrzycy typu dwa, nadciśnienia, stłuszczenia wątroby, bezdechu sennego, chorób stawów, niepłodności i kilku rodzajów raka. Skraca życie i drenuje publiczne zasoby. Twierdzenie, że te zagrożenia to jedynie wytwór stygmatyzacji, to okłamywanie pacjentów pod przykrywką afirmacji. Rzeczywistość kliniczna nie jest przyjemna, ale jest nieunikniona. Lekarze muszą leczyć chorobę szczerze, nawet gdy kultura wymaga eufemizmów. Współczucie oznacza pomaganie pacjentom w odwracaniu ryzyka, a nie pocieszanie ich, że ryzyko nie istnieje. Odwoływanie się do lat pięćdziesiątych może brzmieć nostalgicznie. Tamta epoka miała swoje niesprawiedliwości i nierówności, ale metabolicznie stanowi cenną bazę porównawczą. Rodziny jadły mniejsze porcje, przygotowywały więcej posiłków w domu, poruszały się więcej w codziennym życiu i spożywały mniej ultraprzetworzonej żywności. Słodkie napoje istniały, ale były w skromnych rozmiarach i nie towarzyszyły każdemu posiłkowi. Duży oznaczał pojedynczą porcję, a nie litr. Lekcja nie jest taka, że lata pięćdziesiąte były złotą erą. Lekcja jest taka, że w tych samych granicach i z tym samym genetycznym potencjałem Amerykanie byli metabolicznie zdrowsi, zanim środowisko zostało przemodelowane. To dowód na to, że to środowisko, a nie geny jest decydujące. Epidemia otyłości nie jest przypadkiem, jest produktem zachęt. Firmy spożywcze zyskują, gdy ludzie jedzą częściej i więcej. Wartość mierzona jest kaloriami za dolara, a nie składnikami odżywczymi. Firmy farmaceutyczne zyskują, gdy choroby przewlekłe utrzymują się przez lata.
Farmakoterapia otyłości i jej komplikacji to dziś rynek wzrostu. Sprzedawcy zyskują, gdy większe rozmiary stają się normą, a sprzedaż rośnie. Politycy zyskują, gdy trudne reformy, na przykład dotacje rolne, zmiany w planowaniu przestrzennym czy standardy posiłków szkolnych są zastępowane sloganami o inkluzywności. Nie ma tu spisku, jest struktura zachęt. Ludzie, zwłaszcza dzieci, dorastają w niej i rozwijają się zgodnie z nią. Te dzieci dorosną z różnymi chorobami przewlekłymi, a ich długość życia będzie ograniczona. Droga naprzód wymaga oddzielenia osoby od patologii. Należy szanować jednostki i nigdy ich nie poniżać, ale epidemii nie można normalizować czy celebrować. To oznacza mówienie prawdy wprost. Otyłość nie jest naturalna. To stan chorobowy. To oznacza rekalibrację środowiska. Wielkość porcji powinna wrócić do rozsądku. Szkoły powinny przywrócić codzienną aktywność fizyczną, nie symboliczne zajęcia. Instytucje publiczne powinny ograniczyć zakup ultraprzetworzonej żywności i zwiększyć dostęp do minimalnie przetworzonej, bogatej w składniki odżywcze żywności. Planowanie przestrzenne powinno zapewnić dostęp do prawdziwego jedzenia i bezpieczne warunki do ruchu. To oznacza dopasowanie zachęt do zdrowia. Dotacje powinny wspierać zrównoważoną produkcję żywności, a nie tanie kalorie. Etykiety powinny informować o stopniu przetworzenia, a nie tylko o kaloriach. Pracodawcy i ubezpieczyciele powinni nagradzać zdrowe zachowania, zamiast po prostu pokrywać koszty choroby. Klinicznie oznacza to wykorzystanie wszystkich dostępnych narzędzi: dieta, ćwiczenia, higiena snu, zarządzanie stresem, farmakoterapia w razie potrzeby i chirurgia bariatryczna, gdy jest to konieczne. Wszystko to musi jednak być osadzone w zmianach środowiskowych, a nie poddaniu się farmakologicznemu leczeniu przewlekłego, możliwego do uniknięcia stanu. Kulturowo oznacza to uczciwość. Większe manekiny mogą spełniać funkcję handlową, ale nie mogą być mylone z przesłaniem zdrowotnym. Możemy sprzedawać większe ubrania, nie sprzedając większego kłamstwa. Ameryka z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku była metabolicznie zdrowsza niż Ameryka z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Nie dlatego, że nasi dziadkowie mieli lepsze geny, ale dlatego, że żyli w środowisku, które nie konspirowało przeciwko ich fizjologii. Mniejsze porcje, mniej przetworzonej żywności i więcej regularnej aktywności pomagały utrzymać niższą wagę i zmniejszać ryzyko chorób. Nie możemy cofnąć czasu, ale możemy mówić prawdę. A prawda jest taka. Otyłość nie jest normalna. Niezależnie od tego, ile manekinów przekształcimy lub jak nazwiemy kampanie marketingowe.
Normalizowanie ludzi jest dobre, normalizowanie choroby już nie jest. Jeśli naprawdę chcemy kochać ludzi, musimy mówić im prawdę i budować świat, w którym zdrowie znów jest czymś zwyczajnym.